Będziemy brać ramki z drugiego ula. Z drugiego ula. Ul. O. Tak. Mamy wszystko, będziemy brać miód. No jest miodu nie za dużo. Około 10 litrów miodu będę miał. Ile to będzie słoików? Nie wiem, bo dopiero będę nalewał do słoików. I wyjmujemy. A tu się aż miód leje, bo one robią właśnie, tam jest za duża odległość między jednym ramkami a drugim, tymi na dole, a tymi na górze. Musi być poniżej centymetra. Tam jest widocznie więcej jak centymetr, więc dlatego pszczoły robią właśnie te nadbudówki. To tak się marnuje ich praca. Trzeba będzie następnym razem, panowie bąki, proszę iść na łąki. O, widzicie? Później wam pokażę, co one tam zrobiły. Zobaczcie. Wszystko płynie na mandolinie. No. Pracowite są. Pszczoły są pracowite. One nie dostają 800 plus. Nic na plus nie dostają. O, to już. A z tej strony już jest.
Nie wiem, czy to widać, ale widać, jak one naniszczyły sobie. Jest za duża odległość pomiędzy. Muszę zmniejszyć odległość nadstawki. Zobaczcie. One zrobiły głupie pszczoły. Będziecie miały dużo pracy przez to. Ramki ciężkie. Trzy ramki. Strasznie, no. Dziewczyny, nie popisałyście się tym razem. 2, 3, 4, 5. 5 ramek wyjąłem. 5 ramek z tego ula, ale zrobiły no straszną rzecz. Straszną, no. Jest za duża odległość między. Musi być poniżej centymetra. Nie, nie będę tutaj najwyżej. Nie. Zostawię to. Te ramki, te pszczoły dostaną ramki dopiero po odwirowaniu jutro, bo być może ten miód, co tutaj jest w tych, pokażę bliżej, Ten miód w tych, one może po prostu przetransportują, bo nie będą miały wyjścia i przetransportują nawet do tych ramek, co tutaj są wystawione. O, to był tak zwany truteń. Truteń nie tnie, trutnie nie tną, nie kąsają, także korzystają z tego, co dziewczyny przyniosą. Także ładnie sobie można. O, tam znów widzicie trutnia, który się upaćkał w miodzie. No, upaćkał się w miodzie. Tu pszczoła. One się przez to upaćkały w miodzie i dlatego tak. O. Jak one pięknie pracują, nie zwracają na to uwagi, że jest tutaj jakiś intruz. Właśnie ten intruzem jestem ja. O, zbierają ten miodek. Pracują, biedne. Trutnie mają zaokrąglone tyłki. A to są pszczoły, które pracują i teraz będą do jutra zbierać. To jest bardzo... One sobie najlepiej same poradzą. Same się oczyszczą. Same się oczyszczą. Jest za duża odległość. Musi być poniżej. To także, żeby wam już tutaj nie. I także w tym, oby tak się nie stało, że w tym roku dobiega miodobranie. Teraz mam miód, ale w następnych miesiącach, jeśli okaże się, że jest susza, to nie będzie już więcej miodu. Zawsze o tej porze w maju I jutro dokonam podziału rodzin częściowo, żeby zapobiec rojeniu. Tak to bywa w tym rejonie Polski, gdzie ja mieszkam. Nie ma innej alternatywy. Także to być może to jest właśnie mój jedyny miód, jaki będę miał. Około 10 litrów. No to tak jest 10 litrów, to jest tak 11 słoików. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Proszę o łapki, proszę o subskrypcję i komentarze.